Systematyczne domowe pomiary ciśnienia tętniczego są istotne dla jego monitorowania. Dlatego ważne, aby wykonywać je prawidłowo. Ciśnienie możemy mierzyć aparatem zarówno manualnym, jak i automatycznym, zakładanym na ramię. Jednak zdecydowanie odradzam aparaty nadgarstkowe. W trakcie pomiaru powinniśmy być w pozycji siedzącej, łokieć powinien być podparty, a ramię znajdować się na wysokości serca. W przypadku różnicy ciśnień w pomiarach na obu ramionach mierzymy ciśnienia na tej kończynie, na której ciśnienie było wyższe. Do pomiaru ciśnienia powinniśmy zasiąść wypoczęci i pamiętać o tym, aby pomiar ciśnienia nie był bezpośrednio po wypaleniu papierosa, po posiłku, po narażeniu na stres, bądź w sytuacjach, w których cokolwiek innego może ten pomiar zaburzyć. Powinno się wykonać dwa pomiary zarówno rano, jak i wieczorem, a następnie wyciągnąć średnią z każdych pomiarów. W ten sposób uzyskujemy ciśnienie poranne, jak i wieczorne. Prawidłowe wartości ciśnienia w pomiarach domowych wynoszą poniżej stu trzydziestu pięciu milimetrów słupa rtęci dla ciśnienia skurczowego i poniżej osiemdziesięciu pięciu milimetrów słupa rtęci dla ciśnienia rozkurczowego.